Bak pełen wrażeń, podróże z sensem i smakiem zapraszają na nowy sezon 2024. Witam w kolejnym odcinku przewodnika Na Dziko Za Friko. Dziś zaprezentuję spokojne miejsce do nocowania w Gliwicach. Jest to ukryty parking przy torze modelarskim, który znajduje się przy lotnisku Gliwickiego Aeroklubu. Dojazd tuż za stacją Shell na styku ulicy Rybnickiej i Toruńskiej jest bardzo dobrze oznakowany. Po około 150 metrach skręcamy lekko w lewo między drzewami i już jesteśmy. Przed nami roztacza się panorama gliwickiego lotniska, a na pierwszym planie mamy od razu ścieżkę rowerową, która biegnie wokół lotniska. Właśnie widzimy tor modelarski, za nim ogródki działkowe, następnie skrawek lasu, przez który dojeżdżamy, i nasz parking z oczkiem wodnym, dzikimi kaczkami i miejscem na kilka samochodów. Z tego właśnie miejsca w ciągu dnia możemy obserwować skoki spadochronowe, loty szybowcowe, a nawet akrobacje lotnicze, gdyż tu właśnie trenuje kilku wybitnych pilotów naszej kadry akrobatycznej. Natomiast wieczorem jest tu zupełna cisza i spokój. Jedynie dzikie kaczki nie opuszczają tego miejsca. Jest ono więc doskonałe na nocleg, a także może służyć jako świetny punkt wypadowy, gdyż wystarczy zjechać 2 km ulicą Rybnicką, a znajdziemy się w samym centrum Gliwic. Serdecznie polecam to miejsce. A przy okazji pozwólcie, że zaprezentuję kilka nowości, które zainstalowałem w naszym minikamperze. Jak widać, jest to Renault Espace czwartej generacji, który od wielu lat towarzyszy nam w naszych podróżach po Polsce i po Europie Południowej i Bałkanach. Każda taka podróż to nowe doświadczenia, które skłaniają do weryfikacji zabudowy. W tym roku postawiłem na zupełnie lekką, minimalistyczną zabudowę z aneksem kuchennym umieszczonym z tyłu auta. Dodatkowo zamontowałem jeszcze stolik kawowy oraz barierkę, która po rozłożeniu również służy jako podkładka na napoje. Z tyłu za aneksem kuchennym pod łóżkiem znajdują się dwie hermetyczne skrzynie na ubrania i sprzęt kempingowy. Z przodu pod łóżkiem jest jeszcze dużo miejsca na pneumatyczny kajak, deskę SUP czy bagażnik rowerowy, który montuję na haku. Tyle z nowości. Ciekawy jestem Waszych opinii. Zapraszam do komentarzy i subskrypcji kanału.